I zostałyśmy oszukane. Cześć wszystkim! Słuchajcie, w poprzednim vlogu wam mówiłam, że musimy spotkać Eję, ale wyszło tak, że jej samolot był opóźniony, więc Mesio sam pojechał na lotnisko i dzisiaj przywiózł Eję do nas.
Cześć.
Tu Mesio znów jest nianią, opiekunką.
Z mojej córki.
Słuchajcie, ta małpeczka po prostu od Mesia się nie odkleja. Nawet Elias już jest troszeczkę zazdrosny. Właśnie dzisiaj jest ostatni, najważniejszy dzień ślubu, tak?
Dzisiaj dzień.
Życzymy wszystkim miłego dnia. Zostańcie z nami. Idziemy do... do...
Zaniesią,
Tak, ubrania... Tak?
zaniesią kostium e, pan.
Dla, tak, dla pana młodego. Nie wiem, po co to robią. Tylko ja tak robić nie umiem, chociaż próbowałam. A, chyba wam nie nagrywałam. Słuchajcie, to jest, to jest dom pary młodej. I tutaj od razu przyjadą po ślubie, czyli dzisiaj, czyli to wszystko już dzisiaj też musi być gotowe. <laughs> Ja tęskniłam za Eją.
حطهم له في بيته غادي.
Eja, tak. Kocham cię, Eja.
Kocham.
Two, three, go. <laughs> Tu jest taki spory taras.
ايش؟
Sąsiedzi. Wow! <laughs> Jakie lakierowane buty. To jest takie fajne, mięciutkie. To są skarpety. Dlaczego takie ogromne? Tu jest kolejna sypialnia, garderoba. Tu mamy łazienkę. Opowiem wam jedną ciekawostkę. Słuchajcie, tutaj te wszystkie rzeczy, nawet w szafie, tu w łazience, to wszystko nie ustawiała panna młoda. Ona tutaj nawet nie była i te wszystkie jej rzeczy z jej walizkami przyjechała jej rodzina, czyli kobiety, nie mężczyźni, i to wszystko było rozkładane, ustawiane, rozwieszane, <laughs> układane. Tego jeszcze panna młoda <laughs> nie robi i no właśnie jest taka tradycja. Nasza panna młoda, ona chyba ma na imię Amal, o ile dobrze pamiętam, ona nawet tutaj nie była. Od czasu do czasu, to znaczy może przyjechać, skontrolować, mogłaby, ale nasza panna młoda tego nie zrobiła i wszystko powierzyła swojej rodzinie. Ja bym tak nie mogła. Zobaczcie te szampony, kosmetyki, no to wszystko <laughs> było ustawione przez yy, kogoś z rodziny. Kuchnia, lodówka side by side.
Trochę niebezpieczny ten taras. Może tutaj będzie później barierka zrobiona. No tu wisi nie moje pranie. Swoje wczoraj. A i Elias. Cześć Eliasku! Już mama idzie. Już, już idę. Zobaczcie, dopiero przed chwilą zauważyłam, że ten stolik to jest robota ręczna. I to w sumie też. Co Aisza? Aisza tu wyjaśnia. Ma problem? Masz jakieś problemy? Eliasek mówi, że będzie jadł zupę. To jest makaron z mlekiem ryżowym. Tak? Czekasz na jedzenie? Mmm, nareszcie. Mm. Słuchajcie, tutaj mamy problem z zupami. Wczoraj e, zrobiłam mu zupę z soczewicy, e, tak jak w Polsce, ale mu się nie spodobało. Nie wiem dlaczego, może przez przyprawy. Kminek dodałam. Aiszka, co jest?
Jak wyjść?
Wyjść nie możesz. Zostań z nami. Am? Jejku. Mmm, dobre. Mm. A ja mam morele na śniadanie. Miałam jeszcze dwie figi, ale zjadłam. Nie doczekałam się <laughs> z nagraniami. Jemy, jemy dalej, Eliasku? Powiesz mleczko? Star. <laughs>
Yes, I'm a star in Tunisia.
Chyba zauważyliście, że nie ma dzisiaj Mai. Słuchajcie, Maja jeszcze śpi, imprezowiczka. Idziemy z Aiszą do sklepu, jest bardzo gorąco. Na szczęście tutaj bliziutko jest sklep, tu jest wejście, tu przy aucie i tu jest sklepik. I tu Aisza. Aisza mnie gdzieś ciągnie w taki upał. W ogóle nie mogę otworzyć oczu. Gdzieś idziemy. Mam jakieś monety. Pierwszy raz idę tutaj do takiego sklepiku. Nie wiem, co, co z tego wyjdzie. Aisza, jak coś, to ty wszystko. Proszę bardzo.
Nie, nie.
Weź monety.
Nie, nie.
Słuchajcie, te żółte to chyba takie mniejsze. Te, e, a te srebrne to chyba dinary. Dwa dinary. Takie mamy he, chemiczny wybór. No, no. Merci.
Tak myślałam, że może nas...
Coś mi się, no też mi się wydaje, że nas okłamali. Ponieważ jeszcze musimy tej pani przynieść cztery dinary pięćset. Nie, zobaczcie, tu taka buga niby, niby kola, takie coś podobne, coś podobnego do Sprite'u, coli, taka podróbka, jakieś ciasteczka i sześć soczków nie do końca naturalnych. Nie, coś jakoś zbyt drogo, nie? Widzisz?
Nie, to ona na pewno nas okłamała.
Okłamała nas. A więc słuchajcie, dowiedziałam się. Pierwszy raz wyszłyśmy z Aiszą tutaj do osiedlowego sklepiku i zostałyśmy oszukane.
A ja spałam. No bo a ma, ma,
Już policzyłyśmy tutaj z siostrami i faktycznie wyszło na, i faktycznie wyszło na to, że nie wiem, na jeden albo dwa dinary zostałyśmy oszukane. Według mnie to nie fair, naprawdę. Aisza już na mnie czeka. Będziemy robiły fryzurki.
Musimy coś wykombinować na dzisiejszy ślub, tak? Słuchajcie, coś tu się dzieje. E, oglądałam te filmiki, oglądałam te obrazki, co mi podesłała Aisha, ale jednak postanowiłam, że sama coś wymyślę i zobaczcie. Nawet nie wiem, jaką nazwę ma taka fryzura, jakiś warkocz <laughs> dookoła głowy Aisha. Słuchajcie, wydaje mi się, że jak na pierwszy raz, no to całkiem dobrze mi poszło. Chociaż nie lubię siebie za bardzo chwalić, ale uważam, że jest okej.
Bardzo fajnie.
<laughs> Aiszy bardzo się spodobała ta fryzurka. Ja nawet chciałam ją poprawić, ona mówi, że nie. I tutaj mamy nawet taką kartkę z włosów. Przyszła do mnie Maja. Też chce coś fajnego na głowie, ale słuchajcie, Maja nie lubi się czesać. Powiem tak, nie cierpi. Walczymy zawsze. O, chociaż ona nawet centymetra włosów nie chce obciąć, ale czesać się też nie lubi.
Będziemy jechać tak, myślę, że będzie na cały.
Co chcesz pokazać widzom? Pokaż, co chcesz pokazać?
O, zobacz. Pan młody jedzie w nasz samochód dzisiaj.
Tadam! No fajnie to wygląda. Myślałam, że będzie tego więcej, wiesz? Nie, to tak, tak. Nawet, nawet minimalistycznie.
Nie, taki delikatny. Tak.
Jak mi Mesio powiedział, że nasz samochód będzie upiększony, no to się obawiałam naprawdę, obawiałam się czegoś gorszego. <laughs>
No widzisz, delikatnie.
Właśnie z Eją szykujemy się na ślub.
Majusia, obrót. Maja jest gotowa. E, tu Eja. Szejma. <laughs> E, Aisha. Aisha chyba jeszcze wciąż jest chora. I tu my z Eliaskiem. Jesteś gotowy, Eliasku? Eliasek dopiero się obudził. <laughs> To jest ciocia, siostra Hadusz. Tu jest poddenerwowana młodsza siostra Mesia Noel. <laughs> Star.
Aisha, to ja, twoja kuzynka z Paryża.
<laughs> Ale wiatr chyba będzie dzisiaj padać, nie?
Nie, to po prostu
Dziewczyna! No, do widzenia, już dziewczyna. Do widzenia.
تعالي يا شمسي تعالي.
ده كله ونعيش سوا ونعيش سوا العمر كله.
Słuchajcie, wracam do Was kolejnego dnia. Znów tutaj możecie podziwiać moje pranie. Piorę tutaj chyba co dwa dni. Słuchajcie, odnośnie wczorajszego ślubu. Nie wiedziałam, że Aisha ma gorączkę. Jak jechaliśmy, w sumie ona jeszcze plus minus dobrze się czuła, lepiej się czuła. I słuchajcie, dobrze, że miałam termometr w plecaku. I się okazało, że Aisha ma temperaturę trzydzieści dziewięć stopni. Słuchajcie, ta sala bankietowa była naprawdę bardzo, bardzo daleko. Jechaliśmy tam chyba ponad dwie godziny, więc jakby nie mieliśmy szans, aby szybciej wrócić do domu. W sumie ten ślub nie trwał też jakoś zbyt długo, dwie i pół godziny chyba. Ale tak wyszło, że Aisha naprawdę czuła się bardzo źle, było jej zimno i ogólnie później ona ubrała marynarkę Mesia. I słuchajcie, ja byłam pewna, że to jakieś przeziębienie albo wirus, albo jeszcze coś, ale dzisiaj już wiemy, co to jest. Chyba, chyba, ponieważ Aisha już czuje się lepiej. Aisha długo myślała, <laughs> czy możemy to nagrać, czy nie. Aisha, pokażesz? Tak? Słuchajcie, tutaj Aisha, Aisha tutaj chyba ugryzł komar. I mi się wydaje, że Aisha po prostu e, to ugryzienie, to, to miejsce ugryzione, ona rozdrapała chyba aż do krwi. No i jakieś zarazki tutaj chyba
Padły.
wpadły, tak się mówi, wpadły zarazki. <laughs> Niech będzie tak. I słuchajcie, e, właśnie to miejsce było dzisiaj większe, nie?
O takie.
Tak. Było czerwone i, i ja tego nawet wczoraj nie zauważyłam. Aisha dzisiaj dopiero zauważyła. I słuchajcie, tutaj było więcej tego białego płynu i wydaje mi się, że właśnie przez to Aisha miała gorączkę. Aisha, co ty, co ty na to powiesz?
Miałam jakąś afrykańską
Chorobę. Więc tak naprawdę nie spodziewałam się, że <laughs> ten wyjazd będzie właśnie taki. Z chorobami, z jakimiś przygodami i ogólnie za bardzo nie udało nam się odpocząć. Chociaż akurat wcześniej jakoś czułam, że musimy jechać do jakiegoś hotelu all inclusive, no ale jak wyszło, tak wyszło. Rodzina to rodzina. Tak, Aisha? Powiem jeszcze odnośnie ślubu. Ślub był w sumie fajny, taki nietypowy.
Dla Polski.
<laughs> Dokładnie. Ale naprawdę te przygotowania według mnie trwały wieczność i, i, no i te wydatki <laughs> z tym ślubem związane, aż po prostu takie miałam oczy. Ale słuchajcie, każdy wybiera i robi tak, jak, tak jak mu się podoba, tak jak chce, tak jak uważa. Więc e, nic nie mam przeciwko temu. Fajnie było i fajnie w sumie, że jednak trafiliśmy na ten ślub, ponieważ, ponieważ siostry Mesia mają już mężów i właśnie tylko ten brat nie miał żony, więc fajnie, że on będzie miał rodzinę. Może pojawią się też <laughs> kolejne dzieciaki tutaj w tej rodzinie. Tak, Aisha? Aisha lubi maluszków. Lubisz maluszków?
Maluszku.
Maluszków.
Maluszku.
<laughs> Wiem, o co chodzi. Słuchajcie, kończymy już na dzisiaj. <laughs> Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia, do kolejnych vlogów. Mam nadzieję, że już nic się nie będzie działo za bardzo i po prostu y, będziemy nagrywali <laughs> fajne takie, wiecie, bez chorób vlogi z jakimiś fajnymi miejscami, z pięknymi plażami i wszystko będzie w porządku. Jeszcze może wam nagramy jakieś, jakieś fajne miejsca w Europie, we Włoszech, w Austrii, tak? Właśnie podczas podróży powrotnej planujemy trochę pozwiedzać, więc zostańcie z nami. Do zobaczenia, do nowych vlogów. Pa, pa!